Guben Plastinarium. Ja wiem, że jestem poza granicami województwa lubuskiego, ale stąd jest dosłownie dwadzieścia minut spacerem do mostu granicznego Gubin-Guben, a miejsce za moimi plecami jest ze wszechmiar warte odwiedzenia. Dlaczego? Bo można tu poznać wszystkie tajniki i tajemnice ciała ludzkiego i zwierzęcego za sprawą odpowiednio przygotowanych przez naukowców plastynatów, fragmentów ciał ludzkich i zwierzęcych lub całych ciał, dzięki którym możemy zajrzeć w głąb. Zobaczyć wszystkie układy, oddechowy, krwionośny, pokarmowy i wszystkie pozostałe. A więc jest to doskonała lekcja anatomii. Możemy zobaczyć też naukowców pracujących przy kolejnych plastynatach. To dobre miejsce na wycieczkę szkolną, o czym mogłem się przekonać, organizując tutaj swoją pierwszą w życiu taką wyprawę. Przy okazji pozdrawiam moją panią biolog z liceum. Wy również możecie na taką wycieczkę się wybrać razem z LubuskieLOVE albo indywidualnie. W piątek, w sobotę, niedzielę jest plastinarium otwarte. Ale to już zupełnie inna historia.